Coś ostatnio mniej nagrywam, znaczy się nagrywam tylko nie z gier i po prostu jakoś mi się tak to nie, z... no nie zgrywa mi się, tak? Nie zgrywa mi się nagrywanie z gier i z rzeczywistości. Coś się pojawi z Peugeot fajnego, na pewno wam się spodoba, ale też nie wiem, w jaki sposób to zrealizuję. Natomiast dzisiaj będziemy sobie kontynuować czarny rynek w Need for Speed Heat, także krótka reklama i przechodzimy do gameplayu.
Eneba kropka com to najtańszy market z grami, doładowaniami, programami, kartami podarunkowymi czy subskrypcjami, starymi oraz nowymi, nawet w przedsprzedaży. Strona zbiera świetne opinie w serwisie Trustpilot, posiada wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu oraz cotygodniowe ekskluzywne wyprzedaże. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe trzy procent zniżki i używając go możecie trochę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę jeden euro za pierwsze wydane dziesięć euro, rejestrując się z mojego linku w opisie.
No więc stoimy sobie przed kryjówką, mamy wyznaczoną tutaj drogę do ciasnoty, tak nazywa się próba driftu. No i nie mamy samochodu zrobionego pod drift, ale no rozumiem, że mam robić to tym samochodem, w sensie tak sobie to kminię, nie jestem pewien, czy jakby możecie mi powiedzieć, czy to muszę robić tym autem, czy mogę robić innymi, ale wydaje mi się, że po coś go dostałem. I próba driftu jest tu, o, o tu bliziutko i ona będzie chyba w tych między kontenerami, więc w sumie to całkiem w porządku. Damy nitro. No. No jest ciasno, jest ciasno. Dwójka. No nie jest to samochód przygotowany pod drift w żaden sposób. Spróbujmy go... Uuu, złapaliśmy niewidzialną ścianę. Jakby my jechaliśmy tę próbę tylko w inną stronę, no nie? I, i no R X siedem by się tu świetnie jeździło. Dalibyśmy dragowe opony, jakieś tam fajne niterko i coś by tutaj wyszło, no ale tym samochodem przerobionym przeze mnie, w sumie ja go chyba nawet nie przerabiałem jakoś specjalnie mechanicznie, tam delikatnie go może ulepszyłem i widać, że no nie służy mu to, nie służy mu to. No co ja mogę powiedzieć, nie jest przygotowany, jest bardziej pod wyścigi, opony ma jakieś tam chyba uliczne, e, turbo to nie wiem jakie ma wsadzone, nie pamiętam. No, no i patrzcie, no i nawet nie chcę wejść w poślizg, to to jest w ogóle już masakra. No niestety, no będziemy mieli czterdzieści, znaczy no nie ma takiej tragedii, czterdzieści koła tym samochodem to też jest coś, może dałoby się lepiej jakoś tam zbijając te biegi. No ale zobaczcie, że to, to się, ten samochód po prostu tej rady nie daje, no <laughs> to wynik fatalny, okej. Nagrodę też dostaliśmy, to jest w ogóle super, że nieważne czy nam się uda czy nie, to dostajemy nagrodę, to to jest w ogóle rewelacja. No, no zobaczymy, no R X siedem to raczej nie ma szans, że się nie uda. E, choć nie jestem też taki pewien, no i też mówię, nie wiem czy to właśnie tym Astonem, czy ja go tak po prostu dostałem, no jeśli trzeba Astonem, no to e, będę miał lekki problem z tym, będę musiał go trochę tam poprzerabiać, no ale nie jest on samochodem do driftu i na pewno w tej grze No, no, no właśnie. Gdzie tam wydech? A, z tej strony jest, dobra. Dobra, no i patrzcie, dwójeczka. Leci trójka, nawet tutaj nie daje nitra. No i jest zupełnie inne gadanie, no nie, jest inna rozmowa, drodzy państwo. No nie, zajechałem, zrobiłem takiego ładnego kiss the walla i jeszcze mi usunęło punkty, no. No ło, co tu się w ogóle wyrabia z tym samochodem? <laughs> Come on, on tam niewiele lepszy poziom ma niż Aston tak naprawdę. Ło! Trójka nie, dwójka. O, tym razem zrobiłem kiss the walla i mi nie tego, nie zjechało, to śmieszne. Dawaj, dawaj, cały łuk, cały łuk. Pięknie. Miałem zrobić właśnie odcinek z driftami tymi, co mamy do nadrobienia, ale stwierdziłem nie, zrobimy sobie tego czarnego rynku e, kilka rzeczy, bo to jest teraz powiedzmy na topie, choć wątpię, żeby ktośkolwiek oglądał mnie tylko dla czarnego rynku, raczej wątpię, no ale może jednak kogoś to... No jedźże, może kogoś to przyciągnie. Natomiast no, sam fakt tego, jak jest przerobione to R X siedem, to jest jakaś masakra, zobaczcie, no ten samochód jest idealnie zrobiony pod drift, zaraz jak damy nitro to na koła. No stanęła na koła, ale to nic, dobra. Jest trójka, no i mamy połowę drugiego okrążenia, a utrzymujemy się na prawie już ostatecznym wyniku, tak? Czyli już mamy prawie te dwieście tysięcy, no to to jest super. Nawet nie połowa drugiego okrążenia, co ja gadam. Mamy taką jedną czwartą, znowu złapała nas niewidzialna ściana, ale tylko nas spowolniła, nie zabierając nam punktów. E, mamy fajny wynik, teraz utrzymajmy go elegancko. Nie zawsze udaje mi się zrobić przekładkę, z takiego względu, że nie chcę tutaj na ręcznym cisnąć. A, a z masy też nie zawsze wyjdzie tym stylem gazu, tak, żeby gazem sobie driftować, bo to nie zawsze się to ogarnie, żeby to dobrze zrobić. Dobra, odbijaj. Odbijaj dalej. I w drugą stronę, dawaj. Cyk. A, no i zrobiło mi razy jeden, a tak ładnie by tu z tym Kiss the Wallem. A tutaj to nie wiem, o co się zaczepiłem. Ale z tym Kiss the Wallem by mi fajnie wyszło. A tu niestety się nie udało. No i będzie te trzysta koła, no takie może być, no ten wynik mógł być lepszy. Może jakbym tego nie jechał po raz pierwszy. Ale no tam trzysta coś to jest zawsze wynik, no troszkę większy niż w przypadku Astona. Okej, więc nałożyłem mu zawieszenie tym razem pokazowe, żeby kropeczka była w odpowiednim miejscu, jak zresztą widzicie. Mamy również dragowe opony. No i samochód troszkę tam przerobiłem, mamy podwójne turbo, więc startujemy i próbujemy wykonać tę próbę. No jak ją wykonamy, to potem musimy sobie pozbierać skrzyneczki, a jak wyzbieramy te skrzynki, to dostaniemy jakieś nagrody. Nie wiem jeszcze jakie, ale nie mogę się doczekać, więc ciasnota, no już zróbmy to. Wiem tyle, że owy samochód strasznie, strasznie e, będzie teraz się ślizgał i to tak naprawdę bardzo. Pomimo dragowych opon, no to jest taki właśnie, no to jest śmieszne, ale cóż, jak działa, to działa. Zobaczcie, mamy trójkę i cyk.
Inne auto, co? Dwójeczka. Nawet powiem szczerze, że widzę, że na niektórych częściach danego toru na konkretnych biegach się powinno jechać, wtedy auto się najlepiej y, zachowuje. Tutaj ta trójka chyba jeszcze da radę, inaczej niż w R X siedem może troszeczkę. Uuu, jedziemy, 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 jedziemy. I cyk. Lecisz cały łuczek. No, troszkę... Nie, w sumie okej, jest okej. Troszkę się tu nie mogłem zgrać z tym autkiem, no bo inaczej się nim jeździ niż R X siedem. R X siedem jest do driftu lepsza, ten tak widzę... Wow, łapie takie inne łuki, zupełnie inaczej. Troszkę jakby gorzej, nie wiem czy te ustawienia mi się zatrzymały, które miałem w sterowaniu po zmianie części, no bo wiadomo, że on troszkę gorzej reaguje na, na skręt i to widać, że ten samochód trochę ma opóźnioną reakcję. Może jakaś zmiana jakiejś części by tutaj pomogła, ale mimo wszystko i tak wydaje mi się, że uda nam się osiągnąć wymagany wynik, a przynajmniej bardzo bym tego chciał, bo tym autem proste to nie jest, zobaczcie, no, no, no nie jest proste, ale jakoś tam się udaje. No, ledwo, ledwo się zbiera w tej chwili. Trójka. Dawaj, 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 nawet niech będzie taki wielki łuczek. I go! Cały, cały zakręt. No leć, leć, no leć! Mm. No dawaj! Kon- no nie, no niech on... Łap te punkty, bo zaraz będzie słabo, nie? dwadzieścia koła potrzebujemy do końca. Jest tak trochę... A, no dobra. Udało się. No i fajnie, no nie jedzie, na... znaczy to nie jest na pewno jakiś drift car, ten samochód nie nadaje się za bardzo do driftu, ale jest okej. Ciekawi mnie, jaki jest najlepszy setup na, na wyścigi, w sensie do wszystkich samochodów jakiś tam konkretny. O tak, nie wiedziałem, że mogę tak używać nitra i wtedy mi nie podskoczy ten przód. To, to jest y, trafna uwaga, że tak się da. Y, choć jeżdżąc troszkę słabiej i tak R X siedem przejechałem to lepiej. No, o, nawet więcej mamy tego, więcej kasy za to niż R X siedem. Tam mieliśmy czternaście, to mamy dziewiętnaście. Okej, no niech tak też będzie. Yy, samochód jest zrobiony, także mamy ciasnotę i teraz musimy pięć skrzyń sobie zdobyć. I te skrzynie to są, rozumiem, tu, tak? To jest to te skrzynie? Bo tak widzę, że coś mi się tu pokazuje, ale czy, gdzie one są?
O, tu w środku są, aha, no to, to, to spróbujemy moim driftcarem zrobić te, te skrzynki. Skręcaj. Dobra. Więc próbujemy zdobyć pierwszą ze skrzyń. Mam nadzieję, że jest to w naszym przypadku możli- możliwe, bo nie chciałem też jakoś wypaść z tego. Mamy pierwszą skrzynię. Druga jest gdzieś naprzeciwko i teraz... Y, gdzie? Mm, może tutaj jakoś? Nie, bo to tak... No niby po środku tego takiego widzicie tutaj... W krzakach? No ja jej tu nie widzę. Może jestem trochę ten... ślepy, ale, ale no nie widzę niestety. Ło, w ogóle <laughs> chciałem zawrócić, wpadłem na skrzynię. Super. No to mamy zebraną, ale tej to nie wiem gdzie jest. Tam, tamta. W sensie ona pewnie jest w takim miejscu, że ja nawet się nie spodziewam, że ona tam mogłaby być. Jest gdzieś w pobliżu, a mi się wydaje, że jest w krzakach, a w krzakach to ona nie jest. No jest w krzakach wariatka, kurde, to pominąłem ją po prostu, a, a to jednak ma się ten taki instynkt, że ona gdzieś tutaj jest. No i właśnie była, dobra. Nie wskoczę tu teraz, a powinienem, bo następna jest właśnie tam na górze, mi się zdaje. Dobra, poszczelałeś, to teraz gaz. Nie wskoczy. Wskoczył! <laughs> Dachem, dachem skrzynkę otworzyłem, dobra. Dobra jest, może być. <laughs> I jeszcze jedna chyba, tak? Żebym ten... Żebym e, mógł to wszystko ogarnąć, żebym, żebym miał te wyzwania zaliczone. Zmieszczę się tu gdzieś? Zmieszczę. Kurde, dachem otworzyłem skrzynkę, dziękuję bardzo. E, I kolejna pewnie gdzieś tutaj na górze, no bo gdzie by dali na dole, żeby się człowiek dostał do niej normalnie, trzeba wskoczyć, no pewnie, że tak. Coś mi się wydaje, że to jest właśnie tędy. E, no naprawdę, super fan mam z tego odcinka. Żebyście jeszcze wy mieli, to będzie w ogóle super rewelacja. Pewnie już tam oglądaliście u innych youtuberów i to jest dla was nuda, no. No widzicie, tak to jest, jestem opóźniony zawsze. Uuu, nie ma jej tu. Okej. Mogłem sobie chociaż skoczyć i zrobić jakiś wynik, ale... To w takim razie co, ona gdzieś tutaj na dole jest? Tak? No to są takie czarne skrzynki w sumie, których za bardzo nie widać, więc no... W sensie, nie są jakoś super widoczne, więc no... Jedź. No ja teraz jestem niby nad nią. Tak? Oje! No co za wariatka ukryta! Ja pierdzielę. <laughs> Okej. No to to jest inteligentne, naprawdę. Idź do stacji benzynowej, tak? Podświetlonej na mapie. Która to jest stacja?
Uuu, tutaj, no to jedziemy, dobra, zobaczymy, co tam się dzieje.
Szczęście z tym nagraniem. Kamera ze stacji benzynowej złapała przejeżdżający samochód i chociaż nie zidentyfikowaliśmy kierowcy, wiemy już, w którym kierunku jechał. Czas na nas.
Dobra, no to jedziemy na stację. Oczywiście gra nas prowadzi pięćdziesięcioma różnymi drogami, ta będzie najszybsza jednak. Subcio. No i fajnie, że w ogóle się udało te skrzynki zebrać, bo tak w sumie to w pewnym momencie stwierdziłem, że no, to nie będzie takie proste. Ale no fajnie, że tak poukrywali je, że w sumie nie są, nie są tak w takim zwykłym miejscu, tylko trzeba się troszkę postarać, żeby, żeby je znaleźć. To jest spoko.
Zakochałam się.
Znam go?
Flaminga sobie weźmiemy, gdzie on tu jest?
Silny pięćdziesięcioletni przystojniak. Za taką linię mogłabym umrzeć.
Tu będzie.
To auto, prawda?
No, Camaro.
Aha.
Mogłabym w nim mieszkać, serio. Spałam na tylnych siedzeniach jak dzieciak przez dwie godziny. Gdyby była tu łazienka, nigdy bym nie wychodziła. Każdy sklep powinien mieć teraz okienko dla kierowców.
Fascynujące.
Pomyśl, ile można oszczędzić na czynszu.
Właśnie, po co mi mieszkanie? Albo nawet jakiś paskudny beżowy kamper.
Pewnie.
Mam moją cudowną żółtą bestię na kołach. Moje stopy nigdy już nie dotkną ziemi.
Ale nadal przyjeżdżasz dziś do garażu, prawda?
No, pewnie.
Super. Do zobaczenia.
Oki. I już.
Okej, ci goście są szybcy, co znaczy, że łatwo mogą popełnić błąd. Sprawdź teren. Miejmy nadzieję, że coś po nich zostało.
Skrzynka została, chyba o to chodzi. Tadam! Dobra. Lecimy do kryjówki, zobaczymy, co dostaliśmy, bo tam mamy jakby taki drugi poziom tego, więc nie mogę się doczekać, co na nas czeka. Oczywiście, że tak. Co, co to może być? Powiedzcie wy mi. Co ja mogę tu mieć? Jak sobie wejdę, to mi gdzieś pokaże, że mam coś nowego. O! To było tu. Nogi. Mam nowe spodnie. Okej. I to są... Sp- mhm. To wygrałem, tak? To, to jest to, co właśnie... To, co chcieliśmy w dzisiejszym odcinku zdobyć. To jest to właśnie. No super, nie no, jestem bardzo zadowolony. Mogliby trochę krótszą tę spódniczkę, ale nie no, w porządku, fajnie, fajnie. Coś jeszcze mamy może? Też nie, myślałem, że chociaż buty, ale coś tu jeszcze było w moje auto, w personalizacji, w nadwoziu, w którejś kategorii coś się znalazło. Dobra, to może być ciekawe. O, może jakieś z tego body, no nie? Jakieś te, nie wiem, poszerzenia na przykład. No nie, jeszcze nie, to jeszcze nie jest to. Ale coś tu może, no bo... Hmm. Spoiler, dobra. Czyżby to był tak? Jest, mamy dostęp do tego fancy spoilera ogromnego, który za Chiny nie pasuje do naszego tuningu, ale no fajnie, że ten spoiler odblokowaliśmy. No i teraz neon. Jakiś nowy?
Myślałem, że jest czarny. Fala, tak? Purpurowo-biała fala. No do tego samochodu, który mamy obecnie, może by nawet pasował, ale no to by było na tyle, no nic ciekawego tu nie ma. Może dzisiejszy odcinek fascynujący nie był, ale na pewno dowiedzieliśmy się, że każdy samochód w tej grze idzie przerobić w jakiś w miarę sensowny sposób pod drift. E, no i dodatkowo e, można sobie, prawda, zdobyć spódniczkę, prawda, w tym całym naszym czarnym rynku, co jest super i rewelacyjne i nie mogłem się doczekać. Może zmienię w nim tylny zderzak, ponieważ nie podobają mi się te odstające takie e, części przy rejestracji. E, dodatkowo co chciałem powiedzieć, to chciałem powiedzieć, że no dzięki za oglądanie, dzięki za łapy w górę, komentarze. Jeśli nie subskrybujecie, to zachęcam, e, choć wątpię, żeby dużo nowych subskrypcji przyszło akurat przy hicie. Niedługo Need for Speed World i coś z rzeczywistości z Peugeot, także no mam nadzieję, że będziecie czekać. Trzymajcie się i widzimy się w następnym. Cześć!